Tożsamość i powołanie. Witajcie. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o kontekście zbawienia indywidualnej osoby w perspektywie wypełniania się Bożego planu. Posłuchajcie. Mówiliśmy o powołaniu, o tym, że Bóg ma dla nas jakieś konkretne yy, przeznaczenie, daje nam konkretne wyposażenie, abyśmy poprzez te nasze obdarowania, jakie mamy od Boga, nasze talenty, abyśmy mogli używać to, co nam Bóg daje i oddawać przez to chwałę Bogu. I to pełnienie chwały Bożej jest celem naszego życia. O tym już mówiliśmy. I dzisiaj chciałbym iść dalej w kontekście tego, że nawet jeżeli nie wejdę w powołanie, jeżeli zgrzeszę, to Bóg nam wybacza. Ja jestem i mogę być i będę zbawiony, jeżeli pokutuję, jeżeli proszę Boga o przebaczenie. Ale coś innego może się właśnie nie wypełnić w moim życiu, jeżeli nie wkroczę na tą konkretną drogę, na jaką postawił i wybrał mnie, mnie Bóg. Dzisiaj właśnie chcę powiedzieć, jakie są konsekwencje tego, że nie wchodzimy w miejsce naszego powołania na podstawie kilku historii biblijnych. Pierwsza historia. Chodzi o naród wybrany, chodzi o Izraela, który kroczył po, po pustyni. Jest taki moment w Księdze Liczb, kiedy Mojżesz wybiera dwunastu zwiadowców, po jednym z każdego pokolenia i wysyła ich do ziemi obiecanej, do Kanaanu, ażeby zobaczyli, co to jest za miejsce, jakie tam są owoce, czy rzeczywiście jest to ziemia opływająca w mleko i miód. I oni idą. I wszyscy po czterdziestu dniach wracają z powrotem do Mojżesza i dzielą się swoim doświadczeniem, tym, co zobaczyli, yy, jakie były tam plony, jaka jest sytuacja i tak dalej. I co się dzieje? Wszyscy, cała dwunastka jest jednogłośna i zgodna co do faktu, że ta ziemia jest rzeczywiście opływająca w mleko i miód. I wszyscy są również zgodni co do faktu, że są tam ludzie, którzy rzeczywiście są wielcy, ale jest coś, Co do czego nie wszyscy z tej dwunastki się zgadzają. Dziesiątka osób spośród całej dwunastki zwiadowców mówi, że nie jesteśmy w stanie zająć tego miejsca. Nie uda nam się. Dwójka natomiast z tej dwunastki jest przekonana, że dadzą radę, że skoro Bóg powiedział, że to jest nasza ziemia obiecana, to ją zdobędziemy. I w Księdze Liczb w trzynastym rozdziale jest napisane, że lud oburzył się na Mojżesza. Także Kaleb zaczął uciszać niezadowolonych. I później jest wspomniane, że ci ludzie mówią, że nie poradzimy sobie z tym ludem. I rozpuszczali wśród Izraelitów złą wieść o ziemi, którą przemierzali. Jaka jest reakcja Boga na to, że ta dziesiątka wraz z innymi, którzy za nimi poszli, rozpowiadali te wszystkie rzeczy? Jest napisane, Bóg mówi, jak długo ten lud będzie mną pogardzać i jak długo nie będą mi wierzyć, pomimo wszystkich znaków, których dokonałem wśród nich. Co jest charakterystyczne? Ludzie są niezadowoleni. Złe wieści zaczynają się rozszerzać pośród ludu. I Bóg odbiera to jako pogarda dla Niego samego. A przecież ta ziemia obiecana była rzeczywiście dla tego ludu wybrana i Bóg prowadził ten lud. Co się dalej dzieje? Mojżesz mówi: przebacz proszę winę tego ludu według wielkości Twojej łaski. Jak już odpuszczałeś temu ludowi od czasu jego wyjścia z Egiptu aż dotąd. A Pan powiedział: przebaczyłem według Twego słowa, ale jak żyję, jak cała ziemia jest pełna chwały Pana, żaden z tych ludzi, którzy widzieli moją chwałę i moje znaki, nie zobaczy ziemi, którą przysiągłem ich ojcom. Bóg przebacza, jeżeli wykraczamy przeciwko Niemu. Ale są konkretne konsekwencje widzialne, fizyczne, które dzieją się, kiedy nie wchodzimy w miejsce wybraństwa i powołania, jakie Bóg dla nas przeznaczył. I ten lud nie wszedł do ziemi obiecanej. Co więcej, nie tylko ten lud nie wszedł do ziemi obiecanej, ale w celu wytracenia tego ludu niewiernego, nieufającego Bogu, Bóg prowadził wszystkich przez czterdzieści lat. I to pokolenie które rozpowiadało te złe wieści, które nie wierzyło, które podburzało innych i, i w innych wzbudzało wątpliwości, to pokolenie nie weszło do ziemi obiecanej, pomimo że Bóg im wybaczył, przebaczył ten grzech, tą winę, to oni nie weszli do ziemi obiecanej. Czyli ta sytuacja nie wpłynęła na zbawienie konkretnej jednostki, konkretnych ludzi, ale miała swoje konsekwencje widoczne w życiu tego narodu, tego pokolenia. Ale jest też napisane, że podburzony lud zwiadowców próbował jeszcze mimo wszystko iść do ziemi obiecanej. Ale w tym wyjściu, w ich wyjściu nie było już Pana pośród nich i oni pomarli z ręki nieprzyjaciół. Co dalej się dzieje, jeśli chodzi o ten naród wybrany? Czytamy takie słowa. Bóg mówi do, do Mojżesza i Aarona: przemówcie do skały, a ona wypuści z siebie wodę. I Mojżesz wziął laskę, podniósł rękę i dwa razy uderzył laską w skałę. I jest później napisane, że Pan jednak powiedział do Mojżesza i Aarona: nie zaufaliście mi, nie wywyższyliście mnie na oczach synów Izraela, dlatego nie wprowadzicie tej wspólnoty do ziemi, którą im daję. Bóg powiedział: przemówcie do skały, a oni wzięli laskę i uderzyli dwukrotnie w skałę. Nie zrobili tego, o co Bóg ich poprosił, tego nie zrobili. Zrobili coś innego. Efekt był taki, że ta woda wypłynęła, ale oni nie posłuchali głosu Pana. I co się dalej dzieje? Napisane jest, że Aaron dołączył do swoich przodków i nie wejdzie on do ziemi, którą dałem synom Izraela, za to, że nie posłuchaliście mojego polecenia u wód Meriba. I nie tylko Aaron, ale również mowa jest o, o Mojżeszu. Ci ludzie, którzy wyszli z Egiptu od dwudziestego roku życia wzwyż, nie zobaczą tej ziemi, którą przysiągłem Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Nie zobaczą jej, ponieważ nie byli w pełni ze mną. Nie byli w pełni ze mną, mówi Bóg. Wyjątkiem był Kaleb, syn Jefunego, Kenizyta, i Jozue, syn Nuna, czyli ta dwójka z dwunastki. Tylko oni bez reszty stali po stronie Pana.
Pan sprawił, że lud tułał się po pustyni przez czterdzieści lat, aż w końcu wyginęło całe to pokolenie postępujące źle w oczach Pana. Kolejną konsekwencją czynu Mojżesza było również to, że poprzez jego nieufność Bogu i nie pójście za tym konkretnie, co Bóg mu powiedział, żeby zrobił, w konsekwencji również sam Mojżesz nie wszedł do ziemi obiecanej, do której prowadził swój lud. Jedyne, co Mojżesz mógł, to z daleka spojrzeć i zobaczyć tą ziemię obiecaną, ale on sam do niej nie wszedł. Pomimo że prosił Boga, pozwól mi wejść, to Bóg się nie zgodził, ponieważ pojawiły się tutaj konsekwencje jego nieufności i nieposłuszeństwa Bogu, nieposłuszeństwa Jego Słowu. I znowuż Mojżesz sam, jako indywidualna jednostka, osoba, otrzymał zbawienie. Został zbawiony przecież. Ale w konsekwencji nie wszedł do ziemi obiecanej. Kolejna sytuacja, o jakiej chcę powiedzieć, to historia króla Manassesa. Biblia mówi o nim jako o tym, który był najokrutniejszym ze wszystkich królów izraelskich. I do tego stopnia był tak okrutny, że ta świątynia, którą zbudował jego przodek Salomon, została przez niego zbezczeszczona. Dopuszczał się on bałwochwalstwa. Również dzieci, inne osoby składał na ofiarę innym bożkom. I co się dzieje z królem Manassesem? Czytamy to w drugiej księdze Kronik, dwudziesty czwarty rozdział, i w drugiej księdze Królewskiej, dwudziesty trzeci rozdział. Summa summarum, Manasses na końcu swojego życia, pomimo wszelkiej obrzydliwości, jak mówi Biblia, nawrócił się do Pana. I najprawdopodobniej został również zbawiony. Ale jaka pojawiła się konsekwencja jego czynów? Ano taka, że świątynia jerozolimska została zburzona, plus jeszcze to, że cały naród trafił do niewoli babilońskiej właśnie przez jego czyny. Ale sam on nawrócił się i przyszedł pod koniec życia do Pana. I w tym kontekście yy, ze strony Boga padają takie słowa. Judę usunę sprzed mojego oblicza, jak usunąłem Izraela. Odrzucę Jerozolimę, miasto, które wybrałem, oraz świątynię, o której powiedziałem. Tam będzie moje imię. Właśnie przez konsekwencje czynów, jakich dopuścił się król Manasses. Co to zatem oznacza dla mnie?
We mnie osobiście budzi się taka bojaźń przed tym, do czego wybrał mnie Bóg. Budzi się we mnie taka bojaźń przed Bogiem, abym był wierny i wypełnił to powołanie, jakie odczytałem dla mojego życia. Powołanie księdza, ale też powołanie w konkretnych służbach, które pokazał mi Bóg, abym pełnił. I tak samo jak ja, tak samo i ty mamy pewną rzeczywistość, którą odczytaliśmy, że wybrał nas do niej Bóg. I teraz yy, nie chodzi w ogóle o straszenie, bo to nie o to chodzi, ale chodzi o to, abyśmy mieli tą świadomość, że jeżeli nie wejdę w moje powołanie, jakie zaplanował mi Bóg i które odczytałem, to moje konsekwencje tego, tych czynów mogą nie tylko na moje życie pokutować, ale na życie innych, yy, których również mi dał Bóg lub postawił na drodze mojego życia. I to jest szalenie ogromna odpowiedzialność przed Bogiem i przed ludźmi, abym pełnił i wypełnił to, co Bóg postawił mi. I chcę tutaj modlić się za każdego z nas o światłe oczy serca. Chcę się modlić o to, aby mądrość Ducha Świętego nam towarzyszyła, abyśmy nie cofnęli się, abyśmy nie odebrali, nie odciągnęli ręki od pługa, do jakiego już rękę przyłożyliśmy. Dlatego proszę Ciebie, Duchu Święty, abyś mnie i każdego ze słuchających poprowadził, abyś dał nam wytrwałość, abyś dał nam cierpliwość i nieustanne wpatrzenie się w Jezusa, abyśmy wypełnili to, do czego On nas powołał. Duchu Święty, przyjdź i prowadź nas. O to się modlę. Przyjdź, Duchu Święty. Amen.